P. I kawa. Zawsze zaczynało się od kawy. Ten rytuał był jedyną stałą w chaosie, jedynym punktem odniesienia w porankach, które zlewały się w jeden, niekończący się dzień. Czwarta trzydzieści. Ciemność za oknem była gęsta, prawie namacalna. Czasem miałam wrażenie, że mogę jej dotknąć, poczuć jej chłód na skórze. W mieszkaniu panowała cisza, przerywana jedynie cichym, jednostajnym buczeniem lodówki. To był dźwięk mojej samotności. Miły, oswojony towarzysz. P. Wsypałam dwie czubate łyżeczki do starego kubka. Tego, który kiedyś kupiliśmy razem na jakimś jarmarku. Był wyszczerbiony na brzegu, ale nie potrafiłam go wyrzucić. Zalewałam kawę wrzątkiem, a para unosiła się, na chwilę przesłaniając mi widok na puste krzesło naprzeciwko. Kiedyś siedział na nim on. Śmiał się, czytał gazetę, planował. A może tylko udawał, że planuje. Jego plany zawsze były wielkie, spektakularne i, jak się okazywało, całkowicie puste w środku. Jak pięknie zapakowane pudełko bez zawartości. P. Usiadłam przy stole, otulając dłońmi ciepły kubek. Czułam, jak ciepło powoli przenika przez ceramikę, rozgrzewając moje zmarznięte palce. To była jedyna forma czułości, jakiej doświadczałam o tej porze dnia. Przed burzą. Przed pobudką dzieci, przed szykowaniem śniadania, przed walką z czasem, by zdążyć do przedszkola, do szkoły, do pracy. Przed życiem, które w całości spoczywało na moich barkach. P. Pamiętam, jak mówił, że dam sobie radę. Mówił to z podziwem, a przynajmniej tak to wtedy odbierałam. Jesteś taka zorganizowana, Anka. Taka silna. Wtedy te słowa brzmiały jak komplement. Dziś wiem, że były tylko alibi. Zwalniały go z odpowiedzialności. Skoro byłam taka silna, nie potrzebowałam jego pomocy. Skoro byłam tak zorganizowana, poradziłabym sobie ze wszystkim sama. I radziłam sobie. Płaciłam rachunki, robiłam zakupy, odrabiałam z dziećmi lekcje, leczyłam ich gorączki, pocieszałam po nocnych koszmarach. Byłam matką, ojcem, pielęgniarką, kucharką i kierowcą. A on? On był gościem we własnym życiu. Pojawiał się i znikał, zawsze w glorii chwały, z drogimi zabawkami i obietnicami, których nigdy nie zamierzał spełnić. P. Alimenty. To słowo brzmiało w moich ustach jak przekleństwo. Było symbolem upokorzenia, comiesięcznej walki o coś, co moim dzieciom po prostu się należało. Zgodnie z wyrokiem sądu. Zgodnie z prawem. Zgodnie ze zwykłą, ludzką przyzwoitością.
Ale dla niego te wszystkie zasady nie istniały. Dla niego istniał tylko jego własny komfort. P. I płacił, kiedy chciał. Czasem w terminie, ale rzadko. Zazwyczaj z opóźnieniem. Tydzień, dwa. Czasem miesiąc. Zawsze z tą samą wymówką. Wiesz, jak jest. Ciężki miesiąc w firmie. Klient nie zapłacił. Musiałem zainwestować w nowy sprzęt. Słuchałam tego cierpliwie, kiwając głową, chociaż w środku wszystko we mnie krzyczało. Wiedziałam, że kłamie. Widziałam jego zdjęcia na portalach społecznościowych. Nowy samochód, wakacje w egzotycznych krajach, kolacje w drogich restauracjach. Dla niego pieniądze zawsze się znajdowały. Dla dzieci niekoniecznie. P. Każdy telefon w tej sprawie był jak stąpanie po polu minowym. Musiałam być ostrożna. Nie mogłam być zbyt nachalna, bo wtedy oskarżał mnie o materializm i nękanie. Nie mogłam być zbyt łagodna, bo wtedy ignorował moje prośby. Byłam w pułapce. Tańczyłam tak, jak mi zagrał, próbując znaleźć idealny balans między asertywnością a uległością. To było wyczerpujące. Bardziej niż nieprzespane noce. Bardziej niż praca na dwa etaty. P. Tego dnia było inaczej. Czułam to od rana. Coś wisiało w powietrzu. Może to ten ciężki, ołowiany deszcz, który bębnił o parapet. A może to fakt, że minął kolejny termin płatności, a na koncie wciąż widniało saldo, które przyprawiało mnie o mdłości. Musiałam kupić Zosi nowe buty. Stare przemakały. Kuba potrzebował opłacić wycieczkę szkolną. Pieniądze były potrzebne na wczoraj. P. Zadzwoniłam po południu. Odebrał od razu, co było dziwne. Zazwyczaj musiałam próbować kilka razy. W tle słyszałam gwar, muzykę. Był gdzieś na mieście. P. Cześć, powiedziałam, starając się, by mój głos brzmiał neutralnie. Dzwonię w sprawie alimentów. P. Westchnął. To było takie teatralne, pełne cierpienia westchnienie. Jakbym prosiła go o oddanie nerki, a nie o pieniądze na jego własne dzieci. P. Anka, naprawdę. Musisz teraz. P. Tak, muszę, odparłam, czując, jak narasta we mnie zimna złość. Termin minął w zeszłym tygodniu. Dzieci mają swoje potrzeby. P. Wiem, wiem. Wyślę w przyszłym tygodniu. P. Nie mogę czekać do przyszłego tygodnia. Potrzebuję tych pieniędzy teraz. P. Zaśmiał się. To był krótki, gorzki śmiech. Pełen pogardy. P. Nie przesadzaj. Zawsze sobie jakoś radziłaś. P. A potem padły te słowa.
Słowa, które wszystko zmieniły. Które były jak zapalnik. Jak ostatnia kropla, która przelała czarę goryczy, budowaną przez lata upokorzeń i kompromisów. P. Ciesz się, że w ogóle płacę. P. Rzucił to od niechcenia. Jakby rzucał psu kość. Jakby robił mi łaskę. Jakby te pieniądze nie były obowiązkiem, ale aktem jego dobrej woli. P. Zapadła cisza. Słyszałam tylko muzykę w tle jego rozmowy i bicie własnego serca. Głośne, nierówne. Czułam, jak krew odpływa mi z twarzy. P. Nie odpowiedziałam. Nie krzyknęłam. Nie płakałam. Nie rzuciłam słuchawką. P. Po prostu się rozłączyłam. P. Stałam przez chwilę na środku kuchni, trzymając w dłoni zimny już telefon. Patrzyłam na deszcz za oknem. Krople spływały po szybie, zamazując świat na zewnątrz. I wtedy poczułam coś dziwnego. Coś, czego nie czułam od bardzo dawna. P. Spokój. P. To był zimny, krystaliczny spokój. Jak tafla lodu na zajeziorze. Wszystkie emocje, złość, żal, bezsilność zamarzły. Została tylko czysta, chłodna determinacja. P. To koniec. Koniec próśb. Koniec negocjacji. Koniec upokorzeń. P. Wiedziałam, co muszę zrobić. Wiedziałam to z taką pewnością, z jaką wiedziałam, że rano wzejdzie słońce. P. Usiadłam przy stole. Otworzyłam laptopa. Wyszukiwarka internetowa. Wpisałam hasło: Kancelaria prawna, prawo rodzinne. Pojawiła się lista. Patrzyłam na nazwiska, adresy. Wybrałam pierwszą z brzegu. Kancelaria adwokacka Anna Kowalska. Podobało mi się to imię. Było takie solidne. P. Zadzwoniłam. Głos w słuchawce był profesjonalny, uprzejmy. Umówiłam się na spotkanie następnego dnia. P. Potem zrobiłam coś jeszcze. Znalazłam wszystkie dokumenty. Wyrok sądu w sprawie alimentów. Potwierdzenia przelewów, które wysyłał. A właściwie te, których nie wysyłał. Wydrukowałam historię konta. Zrobiłam zrzuty ekranu z naszych rozmów. Tych, w których prosiłam i tych, w których mnie zbywał. P. Układałam te papiery w równy stos. Każda kartka była dowodem. Każda cyfra była świadkiem. To nie była już tylko moja opowieść. To były fakty. Twarde, niezaprzeczalne fakty. P. Czułam się, jakbym budowała mur. Cegła po cegle. Mur, który miał mnie oddzielić od tego chaosu, od tej niepewności. Mur, który miał chronić mnie i moje dzieci. P. Następnego dnia w kancelarii poczułam dziwny zapach.
Mieszanka kawy, papieru i czegoś jeszcze. Może perfum. Czegoś, co kojarzyło się z profesjonalizmem i kontrolą. P. Pani Anna Kowalska była kobietą w moim wieku. Miała krótkie, ciemne włosy i spojrzenie, które zdawało się przenikać na wylot. Uścisnęła moją dłoń mocno, pewnie. P. Położyłam przed nią stos dokumentów. P. Chodzi o alimenty, powiedziałam. Mój głos był zaskakująco spokojny. P. Słuchała w milczeniu, przeglądając papiery. Czasem unosiła brew, czasem kiwała głową. Nie przerywała. Nie oceniała. Po prostu słuchała. P. Kiedy skończyłam, odchyliła się na krześle. P. Rozumiem, powiedziała. Ma pani pełne prawo dochodzić swoich roszczeń. A właściwie roszczeń pani dzieci. P. Poprawiła mnie. I to było ważne. To nie były moje pieniądze. To były pieniądze dla Zosi i Kuby. P. Co mogę zrobić? Zapytałam. P. Możemy złożyć wniosek do komornika o wszczęcie egzekucji, wyjaśniła. Na podstawie tego wyroku. Komornik może zająć jego wynagrodzenie, konto bankowe lub inne składniki majątku. P. Zajęcie wynagrodzenia. Konto bankowe. Te słowa brzmiały obco, oficjalnie. Ale niosły w sobie obietnicę. Obietnicę porządku. P. Chciałabym to zrobić, powiedziałam bez wahania. P. Prawniczka uśmiechnęła się lekko. P. Dobrze. Przygotuję odpowiednie dokumenty. Będę potrzebowała pani pełnomocnictwa. P. Wszystko potoczyło się szybko. Podpisałam papiery. Zapłaciłam za usługę. Czułam, jak z moich barków spada ogromny ciężar. Po raz pierwszy od lat nie byłam w tym sama. Miałam sojusznika. Kogoś, kto znał przepisy, procedury. Kogoś, kto mówił językiem, którego on nie mógł zignorować. P. Wyszłam z kancelarii na ulicę. Deszcz przestał padać. Przez chmury przebijało się słońce. Czułam jego ciepło na twarzy. P. Wiedziałam, że to nie koniec. Wiedziałam, że będzie zły. Że będzie dzwonił, krzyczał, oskarżał. Ale już się tego nie bałam. P. Jego złość była jego problemem. Nie moim. P. Przez następne dni panowała cisza. Nie dzwonił. Ja też nie dzwoniłam. Czekałam. Ale to było inne czekanie niż dotychczas. Nie było w nim lęku ani niepewności. Była tylko spokojna pewność, że mechanizm, który uruchomiłam, działa. P. Pewnego dnia w pracy zadzwonił telefon.
Numer zastrzeżony. Wiedziałam, kto to. Odebrałam. P. Co ty sobie myślisz? Jego głos był wściekły, zduszony. Dostałem pismo od komornika. Chcesz mnie zniszczyć? P. Słuchałam w milczeniu. Wyobrażałam sobie jego twarz. Czerwoną ze złości. Zaskoczoną. P. Wysłali pismo do mojej firmy. Wszyscy się dowiedzą. Narobisz mi wstydu. P. Wstyd. To było ciekawe. On martwił się o wstyd. A ja przez lata martwiłam się, czy będę miała za co kupić dzieciom jedzenie. P. To nie ja narobiłam ci wstydu, powiedziałam cicho, ale stanowczo. To ty sam go sobie narobiłeś, nie płacąc na własne dzieci. P. Ale komornik? Mogłaś ze mną porozmawiać. P. Rozmawiałam. Wiele razy. Pamiętasz, co mi ostatnio powiedziałeś? P. Zamilkł. Prawdopodobnie nie pamiętał. Dla niego to były tylko słowa. Dla mnie granica, której nie mógł już przekroczyć. P. Powiedziałeś, żebym się cieszyła, że w ogóle płacisz, przypomniałam mu. Więc teraz nie muszę się już cieszyć. Prawo zadba o to, żebyś płacił. Regularnie i w pełnej kwocie. To wszystko. Nie dzwoń więcej w tej sprawie. Od tego mam prawnika. P. Rozłączyłam się. P. Serce biło mi mocno, ale to było dobre bicie. Bicie serca kogoś, kto w końcu postawił na swoim. Kto obronił siebie i swoje terytorium. P. W tego dnia, po raz pierwszy od dawna, nie czułam się zmęczona. Czułam siłę. P. Kilka tygodni później, pierwszego dnia miesiąca, sprawdziłam konto. Był tam przelew. Pełna kwota. Co do grosza. W tytule przelewu widniało zajęcie komornicze. P. Patrzyłam na te cyfry i nie czułam triumfu. Nie czułam radości z jego porażki. Czułam tylko ulgę. Głęboką, wszechogarniającą ulgę. P. To był koniec walki. Koniec niepewności. P. W tego popołudnia, po odebraniu dzieci ze szkoły, poszliśmy do sklepu. Kupiłam Zosi te nowe buty. Różowe, z brokatem. Świeciły przy każdym kroku. Jej radość była bezcenna. Zapłaciłam za wycieczkę Kuby. A potem poszliśmy na lody. Największe, jakie były. P. Siedzieliśmy na ławce w parku, jedząc lody i śmiejąc się. Słońce świeciło. Świat wydawał się prostszy. Lepszy. P. Wiedziałam, że to dopiero początek.
Że czeka mnie jeszcze wiele wyzwań. Ale wiedziałam też, że dam sobie radę. Nie dlatego, że jestem taka silna i zorganizowana. Ale dlatego, że nauczyłam się stawiać granice. Nauczyłam się, że moja cisza może być głośniejsza niż jakikolwiek krzyk. I że czasem, żeby odzyskać spokój, trzeba po prostu przestać prosić i zacząć działać. P. Wieczorem, kiedy dzieci już spały, usiadłam w kuchni. Znowu z kubkiem w dłoni. Ale tym razem to była herbata. Zaparzyłam ją w nowym kubku, który kupiłam tego dnia. Był prosty, biały, bez żadnych wzorów. Bez wspomnień. P. Patrzyłam w ciemność za oknem. Już nie była groźna. Była tylko tłem dla świateł miasta. Dla życia, które toczyło się dalej. Moje życie. Na moich zasadach. P. I cisza w mieszkaniu była taka sama, jak zawsze. Ale już nie brzmiała jak samotność. Brzmiała jak spokój. Jak wolność. Jak dom. P. Jeżeli ta historia cię poruszyła, udostępnij ją. Ktoś tam na zewnątrz potrzebuje wiedzieć, że nie jest sam i że jego siła wystarczy.